Bądź mną. Level 15. Czas zarobić pierwsze pieniążki. Pracy nie ma dla ludzi z twoim wykształceniem, ale dobra. Znajdujesz pracę na budowie u znajomego znajomego znajomego. Kumacie, o co mi chodzi. Niestety okazuje się, że to nie jest zwykła ekipa budowlana. Składa się z trzech osób, włączając w to ciebie. Jednym z członków ekipy jest Konrad. Ogólnie zobaczenie go trzeźwego jest mniej prawdopodobne niżeli fakt, że Michael Jackson nagra fita z Dawidem Podsiadłą. No więc jesteśmy kiedyś na robocie. Naszym zadaniem jest zamontowanie kibla i instalacji do odpływu gówna. Nasz szef siedzi w piwnicy, a Konrad montuje na górze ten kibel. Skończył wcześniej niż szef, no więc wpada na genialny pomysł. Wysram się, jak już skończyłem. Ja siedzę w tej piwnicy z szefem i podaję mu narzędzia. Właściciel montuje główną rurę odpływową. Nagle słyszy pluskanie wody. Nie zdążył uciec. Został zalany wodą z kibla, a na końcu dostał w łeb gównem. Konrad schodzi na dół. Zaczyna się śmiać. Ja też zaczynam się śmiać, bo w sumie nie widziałem kolesia, który dostałby w łeb gównem. Szef wypierdala mnie i Konrada. Na szczęście tydzień przed końcem wakacji. Profit, bo z tysiaka zarobiłem.